Bo strażakiem chce być prawie każdy, a wczorajszy dzień otwarty w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sandomierzu sprawił wiele frajdy nie tylko najmłodszym jej gościom. Zarówno przedszkolaki, jak i młodzież oraz dorośli mogli przyjść do siedziby sandomierskich strażaków i przekonać się, jak ten zawód wygląda od zaplecza. Przygotowany program był atrakcyjny dla każdego odwiedzającego. Na kilka dobrych godzin teren przy komendzie zapełnił się dziećmi, nauczycielami, rodzicami i dziadkami, przed którymi strażacy nie mieli żadnych tajemnic. Pokaz ratownictwa i specjalistycznego sprzętu ratowniczo-gaśniczego oraz porady dotyczące bezpieczeństwa przeciwpożarowego to tylko niektóre z punktów bogatego programu. Tego dnia każdy mógł zapoznać się ze specyfiką zawodu strażaka, założyć strażacki mundur czy nawet usiąść za sterami wozu strażackiego. Każdy mógł również wysłuchać ciekawych pogadanek edukacyjnych.
Ogromne zainteresowanie dzieci, dzieci. Cieszymy się, że dzieci odpowiedziały na, na nasz apel. Jak widzicie Państwo, dzieci zapoznają się ze, ze specyfiką pracy Komendy Powiatowej w Sandomierzu. E, czyli tak pokrótce można powiedzieć, ze specyfiką pracy e, strażaka. Mają dostęp do poszczególnych atrakcji. Dzisiaj rozpoczęliśmy pogadanką edukacyjną na temat e, akcji, prelekcji, które prowadzą strażacy. Ta pogadanka wprowadziła nas w tematykę strażacką. Później były pokazy zorganizowane, pokazy ratownictwa technicznego, medycznego, wodno-nurkowego, pokazy gaszenia cieczy palnych, pokazy ratownictwa wysokościowego. W, w danej chwili obserwujemy tematykę, dzieci mają dostęp do wszystkich sprzętów, które dysponuje Państwowa Straż Pożarna w Sandomierzu i mogą poczuć się prawdziwym strażakiem.
Po kilku godzinach atrakcji najmłodsi zgodnie twierdzili, że bycie strażakiem jest super. A dlaczego? Zobaczcie sami.
Tak.
A co tutaj jest takiego fajnego?
Psikanie wodą. Wszystko. Jest bardzo fajne.
A co wam się tutaj najbardziej podoba?
Sikanie wodą. A nie wodą. Lanie. Lanie.
A samochody?
Tak. Ratowanie człowieka z samochodu. Mi się najbardziej podobało, jak rozbierali ze drzwi i dachu i szkła samochód. Opry, opryskania szlaga. O, tak. Tak. Ja, a ja chcę być strażakiem. Ja chcę. Auta.
Tak.
A chcesz być, jak dorośniesz, strażakiem?
Tak.
A dlaczego?
Dlatego, że to są fajne rzeczy.
W ten dzień Komenda Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sandomierzu była otwarta dla każdego. Można było odwiedzić również miejsca, gdzie na co dzień wejść nie można. Z naszą kamerą, korzystając z niecodziennej okazji przy boku zastępcy komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej Andrzeja Włodarczyka, odwiedziliśmy stanowisko kierowania. To właśnie w tym miejscu sztab osób dba, aby pomoc dotarła na czas.
Obecnie znajdujemy się na stanowisku kierowania komendanta powiatowego. Poprzez stanowisko dysponowanie, odbywa się dysponowanie sił i środków jednostek ochrony przeciwpożarowej w zależności od zgłoszonego zgłoszenia. To właśnie tutaj przyjmujemy zgłoszenia, do których dany dyżurny dysponuje zastępy Państwowej i Ochotniczej Straży Pożarnej. Oczywiście poprzez stanowisko się to odbywa drogą radiową. Mamy na czym stanowisko dysponuje. Komputerami, komputerami, mapami cyfrowymi, a ta, bardzo to ułatwia działanie, czyli i ułatwia pracę dyżurnemu, który dysponuje do zdarzenia jednostki ochrony przeciwpożarowej. Mamy procedury, zasady, których ściśle przestrzegamy na tym stanowisku. Dostęp do tego stanowiska, jak Państwo zauważyli, mają tylko osoby upoważnione przez komendanta powiatowego, dlatego że to jest wszystkie, wszystkie rzeczy, które odbywają się na tym stanowisku. No musi być spokój, aby ten dyżurny mógł prawidłowo podjąć decyzję.
Liczy się szybkość. Ile potrwa to, zanim tutaj dojdzie informacja, a wy przekażecie ją dalej z marszu? Ile czasu jest na wyjazd?
Odbywa się to natychmiastowo. Reakcja dyżurnego musi być natychmiast. W zależności od sytuacji, od zdarzenia podejmujemy decyzję, a mianowicie dysponujemy i odbywa się to natychmiastowo. Dysponowanie sił i środków do zdarzeń odbywa się, reakcja jest natychmiastowa, tak jak wspomniałem, zarówno Państwowej Straży Pożarnej, jak i Ochotniczej Straży Pożarnych. Wyjazd takiej Państwowej Straży Pożarnej ma być w ciągu minuty, ma być wyjazd, a więc bardzo szybko, więc ta reakcja też musi przekładać się na szybkość. Połączony mamy tutaj stanowisko kierowania Z, i od razu współpracujemy z pogotowiem czy policją, czyli służby do zdarzenia dostają taką samą formatkę jak Państwowa Straż Pożarna i dlatego tak widzimy reakcję służb na jakieś zdarzenie, że szybko reakcja służb jest.
W trakcie dnia otwartego w sandomierskiej komendzie strażacy zaprezentowali nie tylko swoje wyposażenie, ale również umiejętności sprawnościowe, które w pracy strażaka odgrywają kluczową rolę.